Witam gorąco z gorącego Meksyku. Zagramy sobie dzisiaj wampirami. Po pierwsze to dlaczego mnie tak długo nie było? Dlatego, że po prostu znalazłem fajną robotę. No i nie miałem czasu w ogóle na to, żeby skupiać się na jakimkolwiek nagrywaniu filmików. Raczej wolałem się skupić nad nową pracą, ale aktualnie moja stabilizacja jest naprawdę tak dobra, że mogę wrócić, nagrywać od czasu do czasu jakieś filmiki. Także jeśli Wam się spodoba, jesteście za tym, no to zostawcie lajka pod tym filmem. Będę zadowolony. Zobaczymy, ile osób czekało na powrót Osa. A aktualnie, no to tak, gramy sobie wampirami. Talia jest pobrana z internetu. Następna talia będzie już moja. Aczkolwiek tutaj co posiadamy? Oneiromancję, kryształowa czaszka jako nasza przewaga taktyczna. Odrodzony Regis rośnie nam po każdej turze, gdy rzucamy krwawienie na jednostkę, a Regis jest na ręce lub w naszej talii. Sirocco, żeby coś wywalić naszemu rywalowi. Podgląd z tym grzybem. Dla wąpierzy, bo wąpierz zauważyłem, że się zmienił, jest o wiele lepszy, dlatego że wcześniej pierwszy wąpierz dawał dwa krwawienia, tak jak teraz. Za to drugi wąpierz dawał krwawienia 4 na więzi. W tym momencie dajemy krwawienie równe sile bazowej jednostki. Także jest naprawdę, kurczę, spoko, bo jeśli ta jednostka to na przykład taka Savola, która ma chyba 13 punktów ma Savola, no to kurwa dać 13 punktów i dołożyć to tym protoflederem, no to już jest naprawdę spora ilość punktów. Także to posiadamy również. Detlaf, wiadomo, rzucamy sobie pomiędzy dwoma wampirami, tak żeby stworzyć tego krwawego księżyca na 4 tury. To jest krwawy księżyc, no to oczywiście tutaj macie, także sobie zastopujcie, jak chcecie wiedzieć. To następne. Katakan. Katakan zajebisty silniczek. Od razu ma zapał, także możemy stworzyć ekimę. A następnie, no to za każdym razem, gdy rzucamy krwawienie, no to ten licznik nam się obniża. Ogólnie to po stworzeniu ekimy mamy na 4 licznik, ale to jest tak szybko do zrobienia, że naprawdę ten katakan tak naprawdę w pewnym momencie co rundę tworzy nam ekimę, a nawet możemy tych ekim stworzyć dwie w jednej rundzie. No to już zależy, ile tych silników mamy rozstawionych i tak dalej. Verena. Verena jest kartą, która obiecuje wam, że jest pierwszy raz grana u mnie w talii. Odkąd wyszły nowe karty i w ogóle nimi nie grałem praktycznie, ale Verena zawsze, zawsze mnie dość ciekawiła, tylko jest to karta taka taka, no smutna, nie? Bo z jednej strony chciałby się grać w każdej talii, jest nowa, jest najnowsza, jest ciekawa, co robi, no ale z drugiej strony, no patrząc na to, że nie wszystkie talie, z którymi będziemy się mierzyć, się wzmacniają, no to no co tutaj poradzić? No bo co robi Verena? Na rozmieszczeniu dajemy krwawienie za 4, sama posiada 6 siły bazowej, także wchodzi już za 10 punktów. No i tutaj ma bardzo potężną rzecz, że w momencie, gdy ona jest na stole, to wroga jednostka z krwawieniem, obojętnie która, nie będzie wzmacniana przez nic. No i ona jest oczywiście na stole, także bardzo spoko karta, na przykład pod jakiś trans, pod Królestwa Północy, gdzie jakieś jednostki się wzmacniają, ewentualnie jeszcze Nilfgaard, nie? Ale raczej na przykład na takie Skellige, no to nam tutaj dużo nie zrobi ta Verena. Ewentualnie pod jakiegoś Tyra, nie? Może, no nawet nie, nawet Tyr nam tutaj przeskakuje to, no bo zagrywamy jednostki z cmentarza i są wzmacniane, więc one nie będą miały krwawienia. Więc to wiadome. Ale na przykład jest taka karta jak Sowę. No Sowę tutaj jesteśmy w stanie jakoś ogarnąć, jeśli rywal nie zbije jednostki przyzwaną przez Sowę. Na zewnątrz mamy Orianę, fajny silniczek, oczywiście tyle, ile jest krwawienia, ona się będzie wzmacniać na koniec rundy. Protofleder daje krwawienie za 3 i wzmacnia się za ilość krwawienia, która wroga jednostka posiada. Kajdawer wyskakuje nam z talii w pewnym momencie, cholera wie kiedy. Fleder wzmacnia się za każde rzucenie krwawienia. Za ile? Za tyle, ile tego krwawienia rzucimy. Jeśli na przykład rzucamy krwawienie z Nekurata, gdzie są za 2, no to wzmocni się za 2. Jeśli rzuca, i tylko raz na rundę oczywiście. Jeśli rzucimy z naszego lidera, no to wiadomo, że jest za 3, nie? I tak dalej, i tak dalej. My tu mamy dalej, mamy Maxi, żeby sobie odświeżyć talię, zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Ewentualnie jeśli nasze goldy bardzo potężne są na samym dole i nie jesteśmy w stanie się do nich dostać, to możemy przetasować tą talię dzięki właśnie Maxi. Alp, Nekurat, Uczta, Wąpierz i tak dalej. Reszty nie muszę tłumaczyć, to są brązy, każdy je doskonale zna. Tak jak zresztą większość kart, no nie oszukujmy się, ostatnia aktualizacja kiedy była. No niestety nowych kart już nigdy nie dostaniemy, ale zawsze tam co sezon jakieś zmiany malutkie w sile bazowej są albo w koszcie werbunku. Mimo wszystko możemy już raczej zacząć sobie pierwszą rozgryweczkę, także przejdźmy do pierwszej giereczki. Naszym pierwszym rywalem Skellige ojcobójcza furia. No i to rywal rozpoczyna.
Masz serce, Ancrate.
No i to rywal rozpoczyna. Tutaj nie ma co się za bardzo podniecać, to jest jednak ranga 7, nie? Niestety, ale mało bardzo ostatnio grywałem w Gwinta. Zresztą też mogliście zauważyć, że na YouTubie w ogóle mnie nie było od ponad 8 miesięcy. To jest ok, to jest w porządku. Mamy jeźdźca gonu. Perenę sobie zostawimy.
Czekasz, aż śnieg stopnieje?
Wąpierz. No jakbym miał drugiego wąpierza, byłoby spoko, a że nie mamy, to sobie wymienimy i mamy Sirocco. Dobra. No na początku wiadomo, że pierwsze co zaczniemy to od Nekurata. Wódz, a i ten Nekurat długo nam niestety nie przeżyje. No długo nam to nie postoi niestety. Dobra, lecimy. Dajmy oczywiście krwawienie. Hajdawer nam wyskoczył, spoko. Kurde, te nasze silniki niestety nie będą tutaj jakieś powalające. On będzie nam tu wszystko zbijał bardzo szybko. No, że nie zbił mi teraz Nekurata, to jest naprawdę cud. Co teraz by tutaj zrobić? Bo rzucę Fledera. Ten Fleder mi zginie, jak rzucę krwawienie z Nekurata. No wydaje mi się, że jeden tik lidera bym musiał rzucić lidera i dopiero wtedy Nekuratem to dobić. Tutaj ja go wyciszę, bo za dużo tutaj wysyła. No raczej tak zrobimy, żeby tutaj powalczyć, nie? Dobra. No na 7 punktach już jest trochę lepiej. Choć on właśnie dwa zamaszysty cios za 8, faktycznie. No to mi wyszło w ogóle. Ja bym mógł o onej romancji zagrać. Detlafa to może nie. Może pod gąbczastym grzybem tutaj zagrać. Ale jeszcze nie teraz. Na razie to może rzućmy sobie Alpa. Możemy rzucić Alpa. Krwawienie tutaj, no i tak, żeby zniszczyć mu tego wodza.
Trochę przyzwyczaiłem się od nagrywania. Ten mikrofon mam tak, kurczę, dość blisko siebie. Wcześniej tak nie było. Przynajmniej nie pamiętam, żeby tak było wcześniej. Co by teraz tutaj rzucić? Może faktycznie już tą Oneiromancję rzucimy, nie? Po drugiego Fledera. Nie, no drugi Fleder zostanie nam na potem. A póki co to może byśmy zagrali... Ty, ten wątpisz ma w ogóle 5 siły, teraz zauważyłem. Został zmieniony. No to Fledera się nie opłaca w ogóle zagrywać. Jak na razie. No wydaje mi się, że póki co ta Oneiromancja to jest chyba jedyne, co mogę zagrać. Albo też mogę Werenę zagrać, bo on tutaj się nie będzie w ogóle wzmacniał, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, nie, zagrajmy pod gąbczastym. I gotowe. Teraz też mamy dominację, więc będziemy mogli zagrać jej z Sagonu. No chyba że on zagra teraz kartę z wyższą siłą niż nasza. Piąteczka. Na tym krwawieniu na razie go fajnie robimy. No i przede wszystkim boostuje nam się ten Regis. Okej. My teraz mamy dominację, także możemy jeść z Sagonu sobie zagrać. Fajnie. No jak coś, to tą Werenę rzucę. On tutaj nie będzie grał raczej nic, to będzie mu dawało wzmocnienia, no to jest jednak Skellige, nie? Więc ta Werena po prostu wejdzie za 10 punktów i tyle.
Tak kończą ci, którzy sprzeciwiają się woli Jarla.
Tak zróbmy. Raczej tutaj nie wierzę, że będzie zagrywał Tora. Tora? Nie, Tyra, przepraszam, Tyra. Raczej w to nie wierzę. Ja raczej nie wierzę w to. Grajmy po prostu Werenę za 10 punktów.
Oriany nie opłaca mi się w ogóle zagrywać teraz. Ja w ogóle będę mógł zagrać dopiero wtedy, gdy faktycznie będziemy mieli dość sporo krwawienia na jego jednostkach. Wtedy dopiero Orianę, no żeby się wzmocniła dosyć potężnie, od razu w pierwszej. No bo wiadomo, że w momencie, gdy on zagra zamaszysty cios, no to już leżymy, nie? Udało nam się wygrać to. Fajnie, mamy dobrą sytuację, bo wygraliśmy na równych kartach i mamy przewagę pod gąbczastym grzybem. No to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra sytuacja. To teraz jakie karty dobierzemy? No ten katakan fajnie jakbym dobrał, choć tak jak mówię, raczej on tutaj długo nie przeżyje. No chyba, żebym... Nie no, jak ma zamaszysty cios, to i tak to mi nic nie da. Krwawą ucztę sobie zostawimy, a Maxi wywalę. Raczej. No i romancję już sobie zostawimy pod tego, pod odrodzonego. Darkine. No i Detlaf. Bardzo, bardzo dobrze, że nam się trafił ten Detlaf. W takim razie na 100% Oneiromancja będzie leciała w Regisa. A krwawa uczta poleci prawdopodobnie w wojowniczkę, jeśli zostanie rzucona druga. Przeciwnik utracił połączenie. No cóż. Także jeśli rywal nie wróci, to widzimy się w następnej gierce, ale jednak wrócił, dobra. Nie trzeba było nawet cięcia robić, spoko. No to tak. W takim razie, no ono jest na daleki, nie? Damy katakana też na daleki? Myślę, że tak. Ciekawe, czy to przeżyje, chociaż trochę. No zobaczymy. Ale na razie nie mogę nic innego zrobić, nie? No pod gąbczastym szkoda by było teraz zagrywać, żeby się wzmacniać. No jeszcze jedną jednostkę chcę mieć. Ofiara dla Frei.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Wódz z wyżyn. Spoko. Mógłbym nawet tego Detlafa teraz rzucić w sumie. Czekaj. Kurde, no nie mam czego zagrać tak naprawdę.
Nie ma innej drogi.
Wzmocnijmy to. No i spoko. No i git.
Zagranie Krwawego Orła. No, w sowę, czyli jednak ta Werena mogła tutaj zostać jednak u nas niestety. No szkoda akurat z tym sowę. Szkoda, że on ten, że ma, no jak to się, odporność ma. Szkoda, szkoda. No ale trudno, zagramy sobie raczej Orianę, tak mi się wydaje. Zróbmy tak. No raczej to Orianę, no bo ja już potem kiedy ją rzucę? Nie będzie kiedy.
Wiesz, spokój cichutko bez płaczu.
Zróbmy tak. I teraz, no, mi się wydaje, że Protofleder poleci po prostu na wodza. Tak, żeby zrobić te punkty skrwawienia, no bo one się zmarnują tutaj potężnie. Tak będzie trzeba zrobić.
Rozsądek jest dla słabych!
Dobra, wojna klanów. Wojowniczkę oczywiście. Na Moriana już zginęła. I tutaj jest właśnie idealny moment na to, żeby sobie krwawą ucztę zagrać, nie?
Zachowam sobie twoją czaszkę. Puchar do miodu jak znalazł.
No zajebisty moment to jest. Kurde. Tu bym mógł teraz też w sumie tego wodza zbić, nie? Tak chyba zrobię, kurde. W sumie chyba tak. Chyba tak zrobimy, zbijemy sobie go. Może być.
Już tylko mój na zawsze.
Ale gówniany ruch. A w sumie tak, no żeby nam zbić tego zdziczałego, to faktycznie może nie ma jak, więc musiał tak zagrać. Więc to jak najbardziej mu się opłacało. No 27 do 20. Jest git, aczkolwiek my znowu sobie robimy to samo. Czyli zbijamy wojowniczkę. Mamy katakana.
I co dalej robić? Kurde, no ten protofleder za 7 to nie jest dużo, nie? Chociaż dajmy na jeden tick lidera na Fukusię. No fajnie byłoby spróbować te 2-0 zrobić, nie? Na dobry start. To by było spoko. Super. Aj, kurde. Szkoda, szkoda. No i teraz co my robimy? Co byśmy mogli tutaj zrobić? Będzie ojcobójcza furia pełna? Będzie. To dobrze, to w takim razie nawet byśmy mogli sobie spasować. Ale zobaczymy, co on teraz zagra jeszcze. A nie, on już przecież zagrał. Kurwa. To tak, to byśmy teraz mogli zrobić tak. Zagramy Sirocco. To jest 13 punktów, to będzie miał 23 punkty rywal. 23. Tick lidera. 3 punkty. Lidera. No i odrodzony Regis, nie? Też jest całkiem pokaźny, no byśmy mogli tak zagrać w sumie. No bo on już tyra czy takich kart to na pewno nie będzie zagrywał, nie? Więc, zróbmy tak. A jeszcze faktycznie tu 3 punkty. Król Bran.
Miodu! Dajcie mi więcej miodu!
No zobaczmy, czy to odda w sumie. 4, 5 punktów przewagi mam. Raczej powinno to oddać.
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
Dobra. 49 do 27. Rywal co zrobi? Sirocco już zużył, także tutaj nie musimy się martwić. A jednak tyr. Jednak tyr, ale to i tak daje nam wygraną. Także w pierwszej gierce fajnie nam wyszło, a zobaczymy, jak pójdzie nam w drugiej. Naszym następnym rywalem znowu będzie Skellige, tylko że tym razem inny lider. I to my rozpoczynamy tym razem. Okej, no na pewno tutaj jeśli chodzi o trans bitewny, no to Verena to jest karta, która mega tutaj odda. Sporo punktów rywal będzie tracił przez nas, więc zajebiście. Wołfa sobie wymieńmy. Jeździec, spoko, drugiego nie mamy. Okay, Fleder.
No powiem szczerze, że ręka jest dobra, bardzo dobra. Taka, że bez problemu tutaj jesteśmy w stanie tą rundę wygrać. No to od czego sobie rozpoczniemy? Myślę, że katakana sobie zostawimy, raczej nie chcę go tutaj zużywać. Co bym chętnie zagrał w pierwszej kolejności, to jest na przykład Fleder, nie? Fledera byśmy mogli sobie zagrać. Sirocco, spoko. W takim razie Garkain. No już mamy jednostki, które możemy tutaj pokrwawić nieco. Też nasz Garkain będzie rosnął, spoko. Hajdawer wyskoczył, spoko. Axel trzy oczy.
Słyszę słodkie kolory jutra.
O, to jest zajebiste, pewnie ma jeszcze w swojej talii dwa kruki, nie? To wyciągnie od razu 16 punktów rywal. Także spoko akurat. Zagramy Alpa w pierwszej kolejności. Chciałem rzucić jeźdźca gonu, ale no te krwawienie jest mega ważne, żeby miał rywal cały czas. W ten sposób nasz Regis rośnie. Na przykład teraz, jeśli on nas nie przebije żadną kartą, a nie zapowiada się, no to jeźdźca gonu rzucimy. Super. Elegancko, 24 do 13. No na razie mamy spoko opcję, nie? Co dalej robimy? Orianę, no kurde, nie chcę Oriany rzucać. Za bardzo. Mógłbym pod gąbczastym grzybem zagrać. Próbować na 2-0 znowu. On już tutaj będzie pasował raczej, nie?
Okej. No u nas już pas. U niego też, spoko. Możemy spróbować te 2-0 zrobić nawet. Jeśli fajne karty dobierzemy, to czemu nie? A jeśli nie, no to wiadomo, Regisa sobie zostawimy na później. W trzeciej rundzie on tak będzie dosyć spory, także może on nam sam wygrać to. Fleder, Maxi, Krwawa Uczta. Maxi wywalam. Krwawą ucztę. Raczej nie będzie mi potrzebna ta krwawa uczta tutaj. O ja, dobra, to wolę krwawą ucztę, a wołchwa wywalam. No. Próbujemy, nie? Trzeba próbować sił. A, dobra, to się opłacało w takim razie.
Pokażę wam, jak to się robi na Skellige.
W takim razie ta krwawa uczta opłacało się ją zostawić, nie? Elegancko.
Człowiek to jeno aroganckie zwierzę.
Dobra. Ale to tutaj w tym momencie sobie rzucamy Werenę, nie? Pewnie, że tak.
Wypiję do dna.
Od razu wzmocnimy to, nie chcę, żeby ona mi padła. No w ten sposób mówca klanu się nie wzmacnia w ogóle. Zaraz sobie rzucimy Fledera.
Czego potrzebujesz?
O. Nikt się nie wzmacnia. Zajebiście. Lecimy z tym, No, z Flederem polecimy oczywiście. Będziemy go trzymać za ryja aż do końca.
Z rodziną najlepiej wychodzi się na ryciny.
Już dobrze.
Czekasz, aż śnieg stopnieje?
Jest git. 46 do 25. Arnagat, o kurde.
Nie ma bezpieczniejszego schronienia niż góry.
Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał Arnagada?
A on nie będzie... On w ogóle nie otrzyma tych obrażeń. No właśnie. Kurde, ale spoko się teraz wzmacniamy, nie? Na tej Orianie i tak dalej.
Czekasz, aż śnieg stopnieje?
Ja gram do końca. Uj. Gramy do końca. Trudno. Ta się też spoko wzmacnia. On się nie będzie wzmacniał w ogóle. Narzeczona może.
Okaż łaskę, daj szybką śmierć.
No jest git u niego. Teraz dosyć potężnie. No i tutaj możemy sobie spasować. Zobaczmy, co rywal zrobi. Kruk posłanie. Dobra, wyciągnęliśmy to. Elegancko. I on musi dalej jeszcze coś zagrać. Także wygrywamy kartę, bardzo dobrze.
Służymy tej, która jest dziewicą matką.
Nawet to mu nie pomogło. Dobra, to wygrywamy. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i fajnie, że mogłem w końcu znowu coś nagrać. Mam nadzieję, że nagrodzicie mnie lajkiem, no i oczywiście subskrypcją, bo zauważyłem, że sporo osób odeszło przez to, że nie nagrywałem filmów. No sam jestem sobie winny, no ale będzie teraz już trochę więcej tych filmów, to mogę wam obiecać. Także trzymajcie się, no i tak jak kiedyś robiłem.